Kopuła – harmonia kształtu. To prelekcja Roberta Kuska prezentująca jeden z najciekawszych elementów architektonicznych – kopułę. Prezentacja przybliżyła historię tej niezwykłej konstrukcji, różnorodności jej kształtu oraz niezwykłe bogactwo dekoracji na przykładach budowli wzniesionych m.in. w Rzymie, Stambule, Jerozolimie. Robert Kusek urodził się w 1963 roku. Jest absolwentem Wydziału Inżynierii Lądowej Politechniki Krakowskiej. Jego liczne podróże obejmujące Europę, Afrykę Północną, Bliski Wschód oraz Azję pozwoliły mu na utrwalenie malowniczych i egzotycznych pejzaży, ale przede wszystkim odmienność wielu kultur.
To nasze kolejne spotkanie organizowane w Galerii Muzeum Dwory Karwacjanów i Gładyszów na tematy związane ze sztuką basenu Morza Śródziemnego, Bliskiego Wschodu, no i tym razem powędrujemy w kierunku Azji. Tematem dzisiejszego spotkania będzie kopuła i zagadnienia związane z jej konstrukcją, kształtem, dekoracją. Jako konstruktor będę chciał przedstawić kilka szczegółów konstrukcyjnych związanych z tym zagadnień technicznych, oczywiście bez jakichś nadmiernych szczegółów, bez wzorów, w sposób przejrzysty, klarowny i jednak obrazujący problemy i skomplikowane problemy, które muszą być rozwiązywane przy wznoszeniu naprawdę dużych obiektów, zwłaszcza że kopuły wznoszone są od czasów starożytnych i konstrukcje o średnicy kilkudziesięciu metrów wymagały naprawdę bardzo, bardzo dużego, dużego wyczucia, zwłaszcza że były realizowane w sposób opierający się przede wszystkim na doświadczeniu. Nie stosowano skomplikowanych obliczeń, natomiast Poprawność rozwiązań weryfikował czas, no i często niestety najbliższe, większe trzęsienie ziemi, które pokazywało, czy konstrukcja jest odporna, czy też nie. Osobną rzeczą jest sprawa dekoracji. No i tutaj będziemy mieli możliwość prześledzenia różnych motywów w zależności od miejsca, w którym wzniesiono budowlę.